Cześć, Pasieka Gromadzyń. Dawno nie nagrywałem, ale powiem wam, przeziębiłem się, nie chciałem za bardzo latać gdzieś koło pszczół, mm, nagrywać jakieś tam rzeczy, coś tam robiłem, bo nie byłem jakoś tam bardzo chory, ale trochę byłem przeziębiony i po prostu nie chciałem się jakoś mocno spocić, żeby się nie rozchorować, bo dużo jest roboty, a e, no wiadomo jak to jest, gdy człowiek nie wyleży przeziębienia, no i później go rozłoży. Także ten tydzień był bez filmików, ale dzisiaj jestem tutaj na pasiece, na wrzosie i robię kontrolę. Jest to druga kontrola tutaj. I po prostu myślę, że za około półtorej tygodnia już zabiorę pszczoły, koło dziesiątego września. No, wrzos ładnie kwitnie, ale popatrzcie, że tutaj na górze już są przekwitnięte. Także myślę, że te jeszcze półtorej tygodnia i już będzie dużo mniej. Coś na pewno jeszcze będzie kwitło. Raz tam znajomy mi mówił, że zostawił dosyć długo i przyniosłem mu we wrześniu lepiej niż w sierpniu. Pewnie są i takie lata i nie wiem, czy teraz tak będzie, ale po prostu później też czasowo nie mogę. Tak jakby mam koło dziesiątego te kilka dni wolnych, żeby ten miód, żeby zwieźć te rodzinki do domu i wykręcić ten miód. Dlatego no raczej, raczej na dziewięćdziesiąt pięć procent powiedzmy zabiorę właśnie koło dziesiątego. No przyjechałem, zaraz zajrzymy do jakiegoś jednego, dwóch, trzech, nie wiem, żeby zobaczyć, czy coś nanosiły. Cały sierpień tutaj praktycznie chodziły, bo na początku sierpnia przywiozłem. No dobrze by było, jakby już coś było więcej. Wtedy tam pierwszy, po tygodniu zrobiłem taki pierwszy wgląd, to kto oglądał, widział, że coś tam błyszczało. Było widać, że nosiły, ale wiecie, nie wiadomo, jeżeli nie nektarował wrzos, to mogły to zjeść. Ale na mm, forach, na różnych grupach pszczelarskich pszczelarze, którzy wywieźli, mówią, że noszą, że coś jest, że powinien być dobry rok, no bo na wrzosie to dużo zależy od roku. W lata suche mm, nie ma po prostu e, tego wrzosu, no a są lata lepsze, e, gdzie zbiory są większe, więc tutaj nie chodzi tylko o same pszczoły, jak są przygotowane, ale też o warunki. No pierwsze co wleję teraz może wodę. Mm, zobaczę, czy tam jest w ogóle jakiś, e, jakaś woda. No, widzę coraz więcej. Tutaj nie wiem, czy widać, o tu jest kwitnący wrzos, a tu, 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 tu już jest taki, no już przekwitnął gdzieniegdzie. Także ten rok jest szybszy i myślę, że wrzos może tak w miarę już przykwitnąć koło tego dziesiątego. No tutaj jest to karmidło. O, tu nawet jakaś woda jest, widzę, niewlana. O, tu jeszcze dwa wiadra.
Także znajomy tu dowoził, a ja dlatego mm, byłem tylko wtedy, no bo później już cały czas tu dolewał, a dzisiaj ja doleję. Wziąłem z pięćdziesiąt litrów wody, także no nie wiem tylko czy tu, czy do tych wiaderek. Chyba też dam do wiaderek, żeby miały tak w trzech różnych miejscach. Dobra. Powiem by wam, była akcja, bo na początku tutaj bardzo szybko woda znikała, no z dnia na dzień. I się zastanawialiśmy, czy jakieś sarny nie przychodzą podpijać, bo to było aż dziwne, że w jeden dzień całe tutaj, nie wiem, pięćdziesiąt litrów wody znikało. Także możliwe, że jakieś sarenki. Widzę, trochę mętna ta woda, ale pszczołom to raczej nie przeszkadza. Jak woda jest taka, wiecie, żywa, że tak powiem. Resztę wleję, bo mam jeszcze wiaderko drugie takie. Około no dwadzieścia pięć litrów, bo powiedzmy całe nie było, bo za ciężko mi dźwigać. Także jeszcze wleję tutaj dwa do tych dwóch. No dobra, i tu wlałem. Także będą miały wybór. Tu jest czystsza, tam jest trochę jakaś taka już mętniejsza, więc tu będą miały czyściutką, jakby tamta im nie pasowała. No dobra, trzeba rozpalić podkurzacz. Co? Paliło się. Trzeba uważać w lesie zawsze tymi podkurzaczami, bo no teraz jakiejś tak mega suszy nie ma, bo dzisiaj padało, <laughs> więc jest mokro w miarę, ale wiecie, trzeba, kurczę, muszę tutaj daszek zabrać. Dobra, pierwszy, pierwszy ul. Tutaj mam także pięć ramek. No jest trochę tutaj miodu. O, tu zaczęły sklepić. Pięć ramek na górze, a reszta chcę, żeby mi do gniazda ładowały, bo one, no na wrzosie niektórzy w ogóle mają wysokie ramki, wiecie, jakieś warszawskie, poszerzane czy coś, czy dadanta, to nawet nie dają miodni, bo chcą, żeby wszystko szło do góry. O, widzę, że tu jest czerw, czyli matka czerwiła na górze, ale może odkładały trochę miodu na dół. No zobaczymy. Może się to wygryzie, a może nie. No tu już nie ma, a trochę jest, ale wygryzającego się. Także widzicie, matka tu czerwiła na górze. Trochę szkoda, myślałem, że nie wejdzie.
No tu już jest ramka z miodem, jest trochę zasklepione. Zobaczymy jeszcze ostatnią. No jeżeli ona tu czerwi, to na dole raczej nie. Pewno nie na wszystkich. Może zrobiła sobie komin. Na górze jest cieplej, to wiecie, to matki wchodzą, chociaż wiecie, no jest gorąco, upały były. Ale patrzcie, no jest miodek. Jest miodek. Nie wiem ile wyjdzie, mam nadzieję, że trochę więcej niż rok temu. No ale nie można powiedzieć, że nic nie ma. No, no wiecie co, no do gniazda nie będę zaglądał. Chyba że... Albo dobra, <laughs> zajrzę, pokażę wam, niech wam będzie. Zobaczymy ile tam jest czerwiu, bo to mnie ciekawi. No tak tylko do jednego do gniazda, a reszta to tylko do miodni zerknę. Dobra, ja muszę to przełożyć, ale jedną ręką nie dam rady na, na jakiś korpus inny, na daszek. No pszczoła jest, wszystkie uliczki zajmuje. Rodziny były, myślę, że dobrze przeze mnie przygotowane na ten wrzos. Jedyne co mnie martwi zawsze na tym wrzosie to waroza, no bo pasków nie dam na, na wrzos. Podczas jeszcze zbierania miodu nie możemy leczyć, no. Może kwasami, ale kwasy też wpływają trochę źle na czerwienie matek i tak dalej. O, tutaj troszeczkę z góry, ale tak to ramka w miarę pusta. Dobra, odłożę z boku, zobaczymy co dalej. Wiecie, to też jest jeden ul, musiałbym kilka zajrzeć, żeby, żeby to było pewne. No, tutaj gdzieniegdzie jest z góry, z góry miód, a mm, nie ma czerwiu. Może tak być, że ona wolała czerwić na górze niż na dole bardziej. Dobra, tu już jest, a tu już jest czerw. Tu też jest czerw. Czyżby tak dużo ona czerwiła? Może trzeba było jakoś izolować te matki na tym wrzosie. No widzicie, czerwiła, czerwiła. Przejadły mi trochę tego miodu. Przynajmniej będą silniejsze na zimę szły, a nie jakieś takie osłabione przez te... No, co one dzisiaj takie nerwowe. No tak, padało dzisiaj, było w miarę chłodno. Chcę zobaczyć, ile tutaj czerwiu. Tu już nie ma czerwiu. Nie, no nie jest dużo. Na górze dwie czy trzy ramki i tam już się dużo wygryzało. I tutaj tak samo. Nie, tu jeszcze jest czerw. Tu już nie ma, ale jakieś pojedyncze też są. No sporo, sporo powiem wam czerwią. Zdziwiłem się mocno, tutaj matki czerwiły.
No cóż. Przynajmniej nie będą słabe szły, ale mniej miodu, bo pewnie przejadły sporo. Dobra, zobaczymy jeszcze gdzieś indziej. Dobra, sprawdzimy te. Te szybciej przywiozłem, ale czy to był jeden dzień, czy kilka, już nie pamiętam. Wiem, że na pewno dziewięć na początku przyjechałem, bo z dziewięcioma przyjechałem na początku, bo dziewięć mi wchodzi do samochodu, a później tamte i z tej strony zaczynałem. Więc tu są połóweczki. Tam było tak jakby na wysokiej ramce wielkopolskiej, a tu są połówki, więc zobaczymy, czy tutaj matka nie weszła, czy dały więcej tu miodu, co się bardziej opłacało. No jest tu miodek, błyszczy, o, tu jest posklepione. Pytanie, ile tego jest? I środek, czy nie wyszła matka z czerwieniem. Wolałbym, żeby sam był miód. Wiecie, no bo jak będzie tak, że tu będzie więcej na takich krótkich rameczkach, to może sobie kupię jeszcze trochę. Chociaż ja ogólnie mam osiemnaście, tylko że one tak jakby były gdzieś indziej i ja tutaj miałem raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć, e, pięć ramek wielkopolskich wysokich, a trzynaście ramek tych. O, patrzcie tam na nadbudowy dzikie. Tego tak ciężko było wyciągnąć. Mhm. Dlatego. No dobra, no to jest miodek, fajnie, tu w tych półnadstaweczkach. O kurczę. Wiecie, tak to jest jak nie ma tych krat odgrodowych. No ładne. Kurczę. Coś pięknego. Tylko szkoda mi tych dzikich nadbudów. Pozrywałem je teraz. No one to przyniosą. To. Ale trochę miodu tam będzie. No jest. Nie można powiedzieć, że nie. Piękne ramki. Ale tu zdecydowanie więcej, a tam matka czerwiła jak głupia. Tutaj nie ma nigdzie czerwiu. A tu się już kończą takie ładne ramki. Tak, tu jest już mniej, ale jest troszeczkę jeszcze zasklepione. Tu już mniej. Także miały tu miejsce, to co one te dzikusy musiały robić. Jak widzicie, z pszczołami to tak jest. Trzeba było dać kratę odgrodową, ale na wrzos się ponoć nie daje. No, ta ostatnia to już chyba pusta będzie. No, ja ją teraz dam w środek, może jeszcze ją dopełnią. Może przeniosę trochę. Tą też, bo ta jest też taka lżejsza, a tu im zrobimy tak, że tu te pełniejsze damy po bokach. One czasem wolą tam, gdzie jest cieplej, wiecie, na środku. Nad czerwiem po prostu. Kurczę, patrzcie jakie tam galaretka. Galaretka.
Mm, pycha. Pycha, już się miodobrania nie mogę doczekać. Po prostu to jest pyszny miód. Dobra, zrobiliśmy im bałagan. Znaczy one se zrobiły przez te dzikie zabudowy. Po prostu między korpusami był pożytek, no i budowały i mamy coś takiego. Aj, aj, aj. Dobra, tu już sam środeczek dam te dwie rameczki, żeby one tu mogły coś jeszcze dołożyć. Bo puste. Jeszcze mają dziesięć dni. Więc mam nadzieję, że się jakoś tu większy porządek będzie. No ale to musiałbym to zerwać gdzieś i dać na, na dół, na przykład dać tą kratę odgrodową. I może wtedy. Trochę bałagan, ale no tu jest zdecydowanie więcej niż tam. Tam dużo czerwiu poszło. Nie wiem po prostu, nie wiem po prostu co, co z tym mm, czerwiem, czemu tyle. Yy, o, mogą być, yy, może być sporo warozy i matka czerwi, no ale tu widzicie, tak samo to wszystko było prowadzone, jakieś odkłady. Yy, i, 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 i powinno być mniej więcej tyle samo wszędzie warozy, ale w różnych miejscach stały te ule i też nie wiadomo, gdzie było gorzej, a gdzie było trochę jednak mniej, w który, na której pasiece tej warozy. Wiadomo, zależy od sąsiedztwa. No nic, tutaj jest fajnie, no powiedzmy na dziesięć takich połóweczek z osiem, siedem było takich fajnych, niektóre tu środkowe to całe ramki. Jest miodek. Nie wiadomo jak u innych, no tak jak mówię, ten pierwszy to tam było więcej czerwiu niż miodu, przejadły po prostu rodzinka. Może bardziej plenna matka, a tu jest tak jak powinno być. Jeszcze zajrzę do jakiegoś jednego, ale tu na razie zamknę to i zrobię tu porządek. No dobra, zajrzymy do kolejnych. Tu widzę już mniej pszczół jest i chyba nie będzie takich fajnych zbiorów, aczkolwiek tutaj jest miód, popatrzcie. Pierwszy od brzegu, no nie jest to zasklepione, ale tu jest. Waży trochę ta ramka. Dobra, odłożymy to na bok, żeby pszczół nie zgnieść. No, jest miodek, ale no nie są pozasklepiane. Nie ma też tutaj, widzicie, tych dzikich zabudów, przynajmniej na razie, bo zaraz wejdziemy do środka. Tu już jest coś pozasklepiane. No, ładne rameczki.
Coś tu jest. Nie no, powiem wam, wydaje się, że będzie lepszy zbiór niż rok temu. Się wydaje, że aż tyle nie było, ale to wiecie, rok do roku się nie pamięta za bardzo. Tak mi się wydaje. Ale dopiero jak wybiorę, będzie w słoikach, będę mógł policzyć średnią z uli. Bo wiecie, to, że tu pokazuję, może akurat szczęście takie, że trafiłem, że jest więcej, a o, tutaj już są puste, widzicie? Też tak zrobię, że dam na środek, żeby one... O, muszę podmuchać, bo mi się trochę denerwują. No i nie wiem też, jak jest ten, wiecie, w gnieździe, bo ogólnie na wrzos przywoziłem rodziny, które nie miały zapasów pokarmu. Zabierałem te zapasy, żeby nie było sfałszowanego miodu. Tak mi kolega doradził, który wozi. Więc ja tutaj mam pewność, że jest czysty wrzos. Bo wiecie, pierwszego roku jak wywiozłem, to była taka akcja, że z gryki przywiozłem na wrzos i zamiast mieć wrzosowy, to ja miałem gryczany. Do tego jeszcze była wtedy susza i ogólnie bardzo słabe były zbiory. Ogólnie wszyscy mieli słabe. I ja później wybrałem ten miód, to był taki gryczano. Trochę tam było czuć wrzosu, ale bardziej tą grykę. Było wtedy bardzo mało też. No wtedy tak się troszkę zraziłem i na drugi rok już nie wiozłem. Później właśnie rok czy dwa miałem przerwy. Rok temu przywiozłem i już miałem tam trochę, że opłacało się to wieść. Nie było dużych zbiorów, ale coś było. No i w tym roku, no zobaczymy. Nie chcę chwalić dnia, wiecie, przed zachodem słońca, bo mogą jeszcze zjeść, może być, wiecie, przestanie nektarować on. No i dobra, nie będę tutaj, wiecie, im nie wiadomo jak przeszkadzał, bo po co. To się okaże dopiero, mówię, przy wirowaniu. Ogólnie jak na tą, na ten dzisiejszy dzień, no te dwie połóweczki, jedna to tam była więcej, tam gdzie te dzikie zabudowy, tu było troszkę mniej, ale środek też pięknie zasklepiony. No i tam gdzie była długa ramka, wyglądało to gorzej. Chyba że jeszcze zajrzymy do jednej wysokiej, żeby porównać, czy to tylko taka, czy wszystkie w tych wysokich, co? Dobra, miałem nie zaglądać, ale to ciekawość silniejsza od człowieka. Dobra, zajrzymy jeszcze tutaj. No dobra. Też pięć ramek, gdzieniegdzie dałem sześć, po pięć lub sześć dawałem. No ta ramka jest ciężka, tutaj jest miodek, ale nie jest tutaj nic zasklepione. Od tej strony jest trochę zasklepione. O. I tutaj. Tutaj też jest. No troszkę pozasklepiało, ale mają jeszcze dziesięć dni. Może, może jeszcze troszkę lepiej to będzie wyglądać. Tak czy siak czuć wagę.
No, a ta pusta, ostatnia pusta. Oj. Nie, no coś jest, ale mało. Mniej niż tam na pewno. Ta strona, aha, ta strona prawie cała pusta, ale z drugiej jest ładnie. No to nie wiem, no ciężko porównać, bo wiecie, jak tu są cztery ramki z miodem po dwa kilo, czy po półtorej, to może to jest tyle samo, co w tych ośmiu, siedmiu połówkach. Możliwe. Tam to bardziej okazale wygląda, bo wiecie, jak to jest, gdy jest zasklep, a na wysokiej ramce pszczoły tak nie sklepią. Ja większość mam na wysokiej i w sezonie tych połówek to rzadko używam. Tak wziąłem troszkę na spróbowanie na ten wrzos. Porównam, jeżeli, jeżeli będzie rzeczywiście lepiej na tych połóweczkach, to ja będę połówki sobie szykował na wrzos, a zabierał, no jeżeli będę osiemnaście woził, to akurat, bo mówię, ja mam osiemnaście pół korpusów połóweczek, tylko po prostu miałem je gdzieś indziej, no nie miałem je przygotowane, mogłem to zrobić, ale wywiozłem je na grykę, jak pamiętacie. Grykę miałem w innym miejscu i miałem tam spać cementową, a się okazało, że w tych połóweczkach tam na gryce mało co przyniosły, że w tym korpusie miodni pełnej, wysokiej, bo tam było tak, najpierw był korpus cały dziesięć ramek wielkopolskich duży, no i one tam nawaliły tej spadzi, trochę gryki, więc jak jechałem, to tam, gdzie było najwięcej, dołożyłem połówki, żeby po prostu miały gdzie nosić, a i tak mało co tam do tych połówek zaniosły. No ale człowiek nie wiedział. No nic, no nie wygląda to źle. Rzekłbym, że wygląda yy, bardzo dobrze. Jeżeli nie zjedzą, a jeszcze doniosą, to będzie już w ogóle najlepszy mój, yy, najlepsze moje tutaj zbiory. Ale też dużo lat nie wożę, bo to jest trzeci raz. Tak jak mówiłem, pierwszy rok to była porażka, gryczano-wrzosowy i bardzo mało, bo była susza. Później nie wiozłem, bo się trochę zraziłem, trochę było sucho. Rok temu przywiozłem i miałem chyba z trzy kilo żula, czyli bardzo mało, ale na wrzos, no takie zbiory się zdarzają, wiecie. Mi tam znajomi mówią, jak pięć słoików się uda zebrać, no to jest ok. Więc jeżeli się w tym roku uda chociaż te pięć słoików, a nie trzy jak tam rok temu, no to to już będzie ta średnia, a może będzie więcej. No ale, ale no nie chcę, wiecie, tak się też napalać, bo nie wiadomo, ile się uda tego wywirować, bo to wrzos wszystkich się nie uda wywirować, wiecie, to jest ciężki do wywirowania pożytek ogólnie. No pszczoła jest, wydaje się, że mm, bardzo się mocno nie spracowały. Yy, no od razu po przywiezieniu trzeba będzie zabrać te ramki jak najszybciej, yy, poleczyć i ogólnie yy, Ja, ja robię tak, że przełożę ramki z pokarmem z innych rodzin. Teraz będę zalewał dziesięć ramek wielkopolskich wszędzie i tylko w najsilniejszych zostanie dziesięć, dziewięć, w innych osiem, siedem. No najsłabsze siedem, średnia to jest osiem, to już taka średnia, dobra rodzina. E, wybitne czy jakieś bakwasty, w których będzie dużo, dużo więcej pszczoły, no to na dziesięciu zostaną. Ale powinienem z pięćdziesiąt ramek, może nawet więcej e, wybrać. No i wtedy te ramki, znaczy te rodzinki z wrzosu dostaną po, wiecie, pięć sześć ramek takich pełnych, resztę albo do, dowalę inwertu, albo syrop cukrowy. Jeżeli jeszcze będzie ładna pogoda szybko, to myślę, że jeżeli dam jedną dawkę tego syropu lub dwie, to, to, to tak nie zmęczy tych pszczół. Ale to ja będę po prostu na bieżąco myślał, na, na bieżąco tam analizował, jak to będzie sytuacja. Ogólnie no po wrzosie nie karmi się cukrem. No niektórzy karmią, ale to jest dużo strat, te rodziny są słabsze. Ja y, kiedyś jak przywoziłem, dawałem inwert, ale rok temu tak jakby właśnie przekładałem z rodzin innych, bo już mam na tyle dużo, że mogę jedną, dwie ramki zabrać. I to było bardzo fajne, bo wszystkie rodzinki z wrzosu mi przezimowały. Tam ktoś w komentarzu mi właśnie pisał, a zobaczy, że te pszczoły to ci się tutaj wyniszczą, w pajęczyny powpadają i w ogóle nie przezimują. W pierwszym roku tak było. Ja przywiozłem dziesięć rodzin, siedem mi padło. Ale wtedy tak o przywiozłem, wiecie, bez przygotowania, nie wzmacniałem tych rodzin. No inwertem karmiłem, to fakt, ale no i tak aż siedem z dziesięciu mi wtedy z wrzosu nie przezimowało. Ale rok temu wszystkie. Tylko że te pszczółki już, które wróciły, nie były męczone, tylko dałem im po osiem ramek pełnych pokarmu z innych rodzin. Tylko że w tym roku, w tamtym roku miałem dziewięć, dlatego łatwo było mi znaleźć te ramki do nich. No to osiem ramek trzeba, hmm, trzeba liczyć na rodzinę, to wiecie. Jeżeli tyle nie będę miał, to mówię albo inwert i na przykład dam do dziesięciu rodzin ramki z pokarmem gotowe, a do pozostałych tych ośmiu dam, yy, kupię osiem wiader inwertu i po prostu zakarmię inwer-, inwertem. Albo inaczej też tak myślałem, że po prostu dam po pięć ramek pełnych pokarmów do rodzin, trzy ramki puste i ten trzy ramki dam jeszcze, żeby zalały cukrem albo inwertem, nie wiem. Dobra, bo się rozgadałem, miałem to tylko zrobić, wiecie, szybki wgląd i do domu wracać, bo już jest wieczór. Yy, mówię, chorowałem dzisiaj jeszcze z rana, tam miałem kupę roboty i, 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 i tak, i tak mało tego czasu, bo yy, trzeci, trzeci raz w tym roku przeziębiony jestem. Nie wiem, słaba odporność, a powinna być dobra, bo wiem, miód i pyłek, ale mm, powiem wam, yy, no chodzi o to, że często się lata, jest się spoconym, a ta pogoda raz jest ciepło, raz zimno i się po prostu zauważyłem, że przeziębiam, bo cały jestem mokry, się strasznie pocę w tym skafandrze, dużo, dużo latam i chyba to jest y, główna przyczyna moich przeziębień, a nie, że ja może mam gorszą odporność.
Dobra, także no, patrzcie, jak tu ładnie jest w lesie. Powiem wam, jak jechałem, to dwóch, y, dwa samochody mijałem, a tu rzadko są. Zazwyczaj jak jeżdżę, nikogo nie widzę, więc chyba dzisiaj sobota, wieczór, wszyscy przyjechali tutaj, y, mają wolne i na kontrolę. No nic, także widzicie, coś, coś jest, oby tak dalej i żeby był w końcu jakiś e, dobry zbiór w tym roku na e, ostatni, ostatni pożytek, aby, aby było fajnie. Dobra, cześć, trzymajcie się, udanej niedzieli.